Cześć, witam Was w kolejnym odcinku mojego publicznego portfela IKE. Dzisiaj wyjątkowy materiał, bo to już 24. wpłata na moje konto IKE. Coraz bliżej jestem domknięcia mojego tegorocznego limitu i nie ukrywam, daje to dużą satysfakcję. W inwestowaniu liczy się nie jednorazowy zryw, tylko konsekwencja. A dodatkowo mamy dzisiaj bardzo ciekawą sytuację rynkową, bo kupiłem 80 akcji Cognora po cenie 5 zł 28 groszy. Dlaczego? Bo piątkowa sesja otworzyła się ponad 20% niżej i warto wyjaśnić, co dokładnie się stało. To świetna lekcja o tym, jak działa emisja akcji, skąd biorą się spadki i dlaczego czasem nie ma się czego bać. Zaczynamy tradycyjnie od transakcji. Na ekranie widzicie moje najnowsze zakupy: Dino, AB, Playway, Budimex, Kruk, Votum, Cognor, Mirbud, InPost, United Health, Exxon, ETF S&P 500 Energy, a także XTB i ZWIG 80. Do tego doszła kolejna wpłata, 1000 zł na moje IKE. No i oczywiście najważniejsza transakcja tego tygodnia, 80 akcji Cognora, łączna wartość około 422 zł. Przejdźmy do sedna. Dlaczego Cognor spadł ponad 20%? Bo spółka ogłosiła pełne szczegóły planowanej emisji nowych akcji. I tutaj warto opowiedzieć krok po kroku, co to oznacza. Po pierwsze, Cognor emituje 60 milionów nowych akcji, a wcześniej wszystkich było około 171 milionów. To duże rozwodnienie. Po drugie, cena emisyjna to 5 zł za akcję, a dzień wcześniej kurs był na poziomie około 6 zł 70 groszy. Po trzecie, główny akcjonariusz Przemysław Sztuczkowski zgodził się sprzedać 43,5 miliona akcji, również po 5 zł. Czyli zrobiono tak zwaną budowę księgi popytu, żeby znaleźć duże instytucjonalne ręce do przejęcia pakietu. Po czwarte, i to jest najważniejsze, ten sam akcjonariusz kupi z powrotem tyle samo akcji, czyli 43,5 miliona sztuk, po 5 zł, czyli jego udział w spółce pozostanie na bardzo wysokim poziomie. Po co to wszystko? Żeby uniknąć sytuacji, w której 60 milionów nowych akcji pojawia się nagle na giełdzie i rozwala kurs do zera. To techniczny, kontrolowany proces pozyskania kapitału. Wielu inwestorów widzi słowo emisja i od razu panika. Spokojnie. Emisja oznacza rozwodnienie? Tak. Czy to zawsze złe? Nie. Najważniejsze pytanie to, na co firma wyda te pieniądze. I tutaj robi się ciekawie, bo Cognor nie jest spółką, która stoi w miejscu. W ostatnich 5 latach zrobił inwestycje za około 1,5 miliarda złotych. To więcej niż wynosi obecna kapitalizacja firmy. Podniosło to moce produkcyjne, usprawniło procesy i przygotowało spółkę na następne lata. Tak, przez to ponosili straty. Ale to normalne na etapie wielkich inwestycji. Teraz połączmy fakty. W kolejnych latach w Polsce ruszają gigantyczne projekty. Centralny Port Komunikacyjny, elektrownia jądrowa, ogromne inwestycje drogowe, kolejowe, gigantyczne zamówienia dla wojska. Wszystkie wymagają stali, dużo stali.
Druga sprawa. Sektor zbrojeniowy, w którym Cognor już działa. Blachy dla rosomaków, elementy do haubic, dostawy stali do pocisków kalibru 155 mm. I tutaj robi się jeszcze ciekawiej. Europa chce produkować ponad 2 miliony pocisków rocznie. Do tego potrzeba około 200 tysięcy ton stali. Cognor mówi wprost, że chciałby zdobyć od 20 do 30% tego rynku. Czy to pewne? Nie. Czy potencjał jest gigantyczny? Tak. Do tego od roku 2026 Unia Europejska wprowadza podatek wyrównujący koszty emisji CO2. Tańsza stal ze wschodu przestanie być taka tania. Do tego możliwe podwyżki ceł na stal do 50%. Do tego możliwe obniżenie kosztów energii dla przemysłu ciężkiego. To wszystko są czynniki, które mogą dać Cognorowi drugie życie. Nowe środki będą przeznaczone na kilka kluczowych rzeczy. Poprawę płynności, inwestycje w technologię stali dla sektora zbrojeniowego, rozwój produkcji stali do pocisków 155 mm, udoskonalenie procesów, które mają zwiększyć marżowość. To nie jest emisja pod łatanie dziury. To emisja pod kolejną fazę rozwoju, który może się zwrócić wielokrotnie. Podsumujmy. Przy wczorajszym kursie 6 zł 70 groszy i 171 milionów akcji kapitalizacja Cognora wynosiła około 1,11 miliarda złotych. Przy nowym kursie około 5 zł 20 groszy i przyszłej liczbie akcji 231 milionów kapitalizacja to około 1,2 miliarda złotych, czyli praktycznie tyle samo. Ale teraz znamy szczegóły. Mamy jasność co do emisji, mamy plan wydatkowania środków i mamy spółkę, która może wejść w najlepszy moment od lat. Dlatego ja sam dołożyłem 80 akcji do portfela na IKE. Jeśli materiał był pomocny, zostawcie łapkę, komentarz i subskrypcję. Dzięki za oglądanie i widzimy się za tydzień w kolejnym odcinku publicznego portfela IKE.